Trwają prace budowlane na odcinku drogi powiatowej z Pieszyc do Bielawy. Ta oczekiwana przez mieszkańców inwestycja rozpoczęła się z początkiem maja. Koszt prac na odcinku ponad dwóch kilometrów wyniesie pięć milionów dziewięćset tysięcy złotych. Jest to największa tegoroczna inwestycja drogowa powiatu dzierżoniowskiego. Dzięki pozyskaniu dotacji z tak zwanych schetynówek powiat zapłaci za jej realizację jedynie połowę wartości. W tym roku realizowany będzie pierwszy etap inwestycji od ulicy Bielawskiej w Pieszycach do granic Bielawy. Zakres prac będzie bardzo szeroki i obejmie przebudowę nawierzchni wraz z jej poszerzeniem, budowę chodników oraz ciągu pieszo-rowerowego, a także budowę oświetlenia drogowego i systemu odwadniającego. W ramach inwestycji zostanie też przebudowany most oraz wykonane miejsce odpoczynku dla podróżnych. Dzięki inwestycji poprawi się bezpieczeństwo wszystkich użytkowników drogi. Wpłynie na to między innymi poszerzenie drogi z pięciu i pół do siedmiu metrów, budowa ciągu pieszo-rowerowego oddzielonego od jezdni pasem zieleni, poprawa oznakowania i oświetlenia oraz zamontowanie urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego. Przebudowa drogi z Pieszyc do Bielawy dopełni też komunikację między trzema głównymi miastami naszego powiatu. Obecnie mamy dobre połączenie pomiędzy Dzierżoniowem a Bielawą i Dzierżoniowem a Pieszycami. Modernizacja drogi z Pieszyc do Bielawy będzie ostatnim elementem w tworzeniu spójnej komunikacji drogowej, ale też pieszo-rowerowej naszego Trójmiasta. Ma to duże znaczenie dla mieszkańców, jak i przyjeżdżających do nas turystów. Niestety realizacja inwestycji będzie się wiązała z utrudnieniami dla kierowców. W tej chwili na odcinku remontu wprowadzony został ruch wahadłowy. Z chwilą remontu mostu droga zostanie zamknięta na trzy miesiące, co z pewnością będzie dużym utrudnieniem dla wszystkich poruszających się tą drogą.